We are the Winx, come on, get up and play. Sparkling and wonderful, we're magic all the way. Let's sing it loud. We are the Winx, turn on your smile, get up and play. We're sparkling, we're wonderful, we're magic all the way. We're like the sky, flying together, shimmering bright, rising forever. Let's sing together. We are the Winx, come on, get up and play. Sparkling and wonderful, we're magic all the way.
Kłusownicy, którzy polowali na tygrysy sumatrzańskie, zmienili się w straszliwe, zmiennokształtne potwory. Dzięki interwencji Winx zwierzęta ocalały, a kłusownicy odzyskali ludzką postać i obiecali więcej nie krzywdzić zwierząt. Lecz misja Winx jeszcze się nie skończyła.
Czarodziejskie zwierzę dla Tekny.
Idę, idę już. Ciii, bądźcie cichutko. Nie chcemy obudzić całej szkoły. Wezwałam was tutaj tak wcześnie, bo musicie mi pomóc. Uważam, że każdemu z was było przeznaczone spotkanie własnej Winx i że to jest związane z mocą potęgi, którą pragnie zdobyć Kalszara. Dlatego chcę was lepiej poznać, aby sprawdzić, czego jeszcze o was nie wiem. Ale zaraz momencik. 1, 2, 3. Kogoś brakuje. Gdzie jest Kizia? Dobrze. Sama pójdę obudzić tego śpiocha.
Dziewczyny, śniadanie gotowe. Tak, Kiko, <laughs> dla ciebie też. Roxy, chcesz zjeść z nami śniadanie?
Dziękuję, Bloom, ale mam spotkanie z Kizią.
Huh?
Czyżbyś naprawdę zapomniała?
Kim ty jesteś, przyznaj się, czarodziejką, czarodziejką, wiem, żeś nią jest.
To chyba ważne spotkanie, skoro zrywasz kotolotka tak wcześnie rano.
Jest ważne. Próbuję się dowiedzieć, czy...
Amarok!
O nie! Magiczna kula!
Amarok, jak to się stało?
Technomagiczne kule działają, gdy wszystkie są aktywne.
A bez nich nie dowiemy się, które gatunki zwierząt są zagrożone.
Może da się ją naprawić. Potrzeba ekspertów i technomagii. A ja wiem, gdzie znajdziemy jedno i drugie.
Miasto Zenit! Takie nowoczesne i czaderskie, uwielbiam je!
Oto królestwo technomagii! To tutaj. Tu mieszkają geniusze technomagii. Moi rodzice!
Kim jesteście, czego chcecie się?
Tekno, twoi rodzice zmienili system alarmowy?
Nie powiadamiając mnie?
Zjeżdżać nakręci!
Sorki, mały techniczny błąd.
Timmy? To naprawdę ty?
Zaprosiliśmy twojego chłopaka, by pomógł nam w testowaniu naszych robotów służących. Timmy ma wielki talent i świetne pomysły, ale tym razem coś mu się chyba nie udało.
<laughs> Uprzejmość wobec gości źle się załadowała.
Mamo, tato, tak się cieszę, że znowu was widzę. <laughs> Dziewczyny, pamiętacie rodziców? Elektronio i Magnetia.
<laughs> Nie dziwisz się, że mnie tu widzisz?
A, tak! I cieszę się, bo potrzebujemy twojej pomocy.
A? Nieźle oberwała, ale wszystko da się naprawić.
Struktura jest nieuszkodzona, wystarczy wymienić kilka bioobwodów.
Więc wciąż możemy śledzić Kalszarę i Brafiliusa.
Niedługo znów wznowimy poszukiwania zwierzęcia o mocy potęgi.
Jeśli mamy odwiedzić wszystkie światy, w których mieszkają zwierzęta, zajmie nam to wieki.
Ty gamoniu, oczywiście, że nie będziemy ich szukać po całym świecie. Tak, jasne. Jest jedno miejsce, w którym nie ma zwierząt. Ale w przeszłości było zupełnie inaczej.
Co? Gdzie? Dlaczego? Nie rozumiem cię.
Nie musisz mnie rozumieć. Idź, cofnij się w czasie. No już! Do technomagicznego rdzenia Zenitu!
Naprawdę tu jestem. W miejscu, w którym narodziła się technomagia. Ua! Latające wiewiórki? <laughs> I już jest złapana.
Tym razem moja misja okazała się łatwizną. Diamencie, analizuj to zwierzę. Niedobrze. Znów wyprawa na darmo. Wiedziałem. Twoja wina, ty latający szczurze! Trafiłeś mnie, ale ja się nie boję! Dla mnie i tak jesteś już prehistorią. Oto mój bilet powrotny do przyszłości. O! Wracaj, złodzieju! Oddawaj to! O! Nie! Mój kamień! Ale boli. Chcę wracać do domu.
Dziewczęta, może napijecie się soku silikonowego?
Poproszę. Co mu się stało? Miałeś je naprawić.
Najgorsza fryzura świata!
Co? Co się stało? Stop! Zatrzymaj program!
To jakiś żart!
Ty! A? Sami się bawcie technośmieciem! Mam dość, wracam do Alfei!
Zdaje się, że chaos zapanował nie tylko w tym domu. Miasto Zenit oszalało.
Co jest? Co tam się dzieje? Hej! Uwaga! Przepraszam! Przepraszam!
Ktoś aktywował kamienie pamięci.
To znaczy, że Brafilius użył swojego kamienia do podróży w przeszłość Zenitu.
Na co jeszcze czekamy? Lećmy go dorwać! Patrzcie! W tej klatce są zwierzęta.
Techwiórki! Kiedyś kontrolowały starożytny rdzeń Zenitu. Okrążały go nieustannie, tworząc energię. Coś tu się stało! Ten maluch powinien być w środku. Nic ci nie jest? Co się stało? A?
Spytamy Brafiliusa. I lepiej, żeby jego odpowiedź nas przekonała.
To Winx! Co za niespodzianka! Też tu jesteście? Jaki ten wszechświat jest mały!
Technomagia właśnie oszalała. Coś mi mówi, że to twoja sprawka.
Ja tylko chciałem się zaprzyjaźnić z tą wiewiórką, a ona mi ukradła kamień pamięci.
Chodzi ci o kamień Roxy, ty złodzieju! A?
Ten rdzeń robi się coraz bardziej niestabilny.
Winx! Musimy użyć mocy! Magia Winx! Butterflix! Bloom! Czarodziejka smoczego płomienia!
Mam potężną moc!
Muza, czarodziejka muzyki!
Tekna, czarodziejka technologii!
Flora, czarodziejka natury!
Laila, czarodziejka fal! Stella, czarodziejka słonecznego blasku!
Płonące łuski! Musimy umieścić te części na miejscach. I to szybko!
Dobra, spróbuję z promieniem światła. Moc świtania! Słuchaj, to w ogóle nie zadziałało, nie?
Cyfrowa sieć!
Rdzeń energetyczny jest coraz mniej stabilny.
Jak mu przywrócić poprzedni stan?
Muszę wprawić rdzeń znowu w ruch, ale nie zrobię tego sama. O, tak! Spróbujemy tego oboje! Wirtualny przepływie, esencjo technomagii, żywioły natury, błagam was, uratujcie świat magicznego wszechświata!
Tekno, jesteś odważna! Jestem z tobą! Będę latał super szybko!
<laughs> Dziękuję, a ja stanę się falą pozytywnej energii, aby serce Zenitu znowu zabiło.
Mogę zjednoczyć się z sercem mojego świata. Znowu biję, poza kontrolą, ale mogę ujarzmić jego siłę. Techwiórki! To serce bije też wewnątrz was!
Niesamowite!
Dziękuję, Tekno. Uratowałaś nas oraz Zenit.
Tutaj jesteś, mój maleńki.
Ej, Brafilius, a ty dokąd się wybierasz?
Do domu! <laughs>
Ech.
I co? Jak mi poszło?
Byłaś wspaniała, Tekno! Przywróciłaś rdzeniowi równowagę.
Teraz ty i Frutek jesteście połączeni.
Mhm.
Nasza czwórka zdoła opiekować się sercem Zenitu. Bo natura przystosowuje się do wszelkich zmian i rośnie w siłę.
Dziewczyny, mamy nowego przyjaciela. Nazywa się Frutek. Udało nam się wyprostować przeszłość.
Ale teraźniejszość wciąż jest trochę do góry nogami.
Z czasem to wszystko naprawimy, Stello. Obiecuję, że własnoręcznie.
No niestety nie udało mi się naprawić tej kuli, ale obiecuję... Huh?
Frutek, naprawiłeś ją!
Wow! Mnie to by zajęło z 5 technomagicznych żyć.
Ale 5 technomagicznych żyć nie wystarczy, aby stworzyć ciebie, Timmy.
W Parku Ochrony Zwierząt w Gardenii Winx pomogą Roxy w opiece nad zwierzętami. Nagle otrzymają sygnał alarmowy z Chin. Pandy znalazły się w niebezpieczeństwie. Winx udadzą się w góry Quinling, gdzie spotkają Mei Li, dziewczynę, która żyje z pandami.